Czy mogę prosić o wyłączenie komórek i tak dalej?
Nie.
Nie, nie mogę.
Kamerę wyłączyć?
Prosić.
Witam serdecznie Państwa na kolejnej konferencji przedmeczowej. Jednej z najważniejszych, bo przed nami derby z Czarnymi Słupsk. Kilka słów prosimy trenera Andreja Urlepa.
O, ja myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę, jaki ważny mecz dla kibiców Koszalina, dla miasta jest mecz z Słupskiem. Myślę, że zawodnicy dadzą wszystko z siebie, jak teraz w tych ostatnich meczach. Czy wszyscy zagrają, to będzie decyzja lekarza. Jeszcze nie wiadomo. Wiemy, że Słupsk bardzo dobrze gra, że są bardzo dobrze fizycznie przygotowani, również taktycznie, że oni mają tą samą drużynę od początku, od początku sezonu, że są bardzo dobrze zagrani ze sobą, że bardzo dobrze mają rozdzielane role w drużynie i myślę, że nas czeka bardzo, bardzo trudny mecz. Ale ja wierzę, że jak każdy da to, co może, że po meczu my będziemy drużyną, która się będzie cieszyć.
Panie trenerze, mówi pan, że nie wiadomo, czy wszyscy zagrają, no ale o jakich zawodników chodzi? O jakich zawodnikach ma, ma decydować lekarz?
To zawsze dalej Risi Montgomery.
A jest szansa, że Reece zagra w tym meczu?
Szansa jest. Ale ostateczna decyzja to jest decyzja lekarza.
Montgomery nie grał w Treflu y, z tego powodu, że jakby szykował go pan na derby, czy po prostu...
Nie, dlatego, że jest kontuzjowany. Po prostu dlatego, że musimy mieć dziesięciu zawodników na e, protokół.
No, w protokole.
Tak, żeby nie było dziesięciu zawodników w protokole, to byśmy byli ukarani.
To kara jest.
A mamy jedenastu zawodników i po prostu przez to musieliśmy kontuzjowanego zawodnika ciągnąć na mecz, żebyśmy nie dostali kary.
Ale trenują normalnie, Reece i Montgomery?
O nie.
A w jakim zakresie trenują?
A to czy pięćdziesiąt procent, czy sześćdziesiąt procent, to trudno powiedzieć.
Ale uczestniczą w treningach, tak?
Montgomery nie, Montgomery jeszcze nie, Reece już troszeczkę tak.
Nie?
Jeszcze jakieś pytania Państwo mają? Nie. Ja ze swojej strony chciałbym zaprosić wszystkich kibiców na zbliżający Ja ze swojej strony chciałbym zaprosić wszystkich kibiców na zbliżające się derby, żeby przyszli na biało. Jest e, powtórzona jak zwykle akcja e, Wszyscy na biało i zapraszam naprawdę koszalińskich kibiców A Z S-u, aby w ten wyjątkowy mecz i w, na ten wyjątkowy mecz ubrali się w białe, e, na biało i, i tak dopingowali swoich e, e, zawodników.
Pawełku, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o bilety na dziś?
Na dziś są już wszystkie wyprzedane. Dziś rozpoczęła się sprzedaż o dziewiątej trzydzieści, około godziny czternastej już nie było biletów, więc e, nie będzie prowadzona sprzedaż ani jutro, ani w sobotę oraz przed meczem także nie.
Mam nadzieję, że nie kupili to Słupszczanie.
Nie, nie.
Też mamy taką nadzieję.
Żeby nie było, gramy u siebie.
To ja słyszałem, jak było rok temu, że tam więcej było prawie kibiców Słupska niż
Dokładnie.
Dwa lata temu.
Dwa lata temu.
Dwa lata temu.
No, nie powiedzieli rok temu, no to dwa lata.
Nie, nie, dwa lata temu, co krzyczeli gramy u siebie.
Znaczy nie było więcej, ale rzeczywiście było sporo.
No.